O Panie Jezu Chryste, który powiedziałeś, nie ma większej miłości niż ta, gdy ktoś oddaje życie za swoich przyjaciół, za wstawiennictwem świętego Maksymiliana Kolbego, którego życie było tego przykładem, prosimy Cię, abyś udzielił nam tego, o co Cię teraz prosimy. Dzięki milicji niepokalanej założonej przez Maksymiliana i jego współbraci, na całym świecie szerzy się gorliwa pobożność ku Matce Bożej. Nasz święty założyciel oddał życie za nieznajomego i kochał swoich prześladowców, dając nam przykład bezinteresownej miłości do wszystkich ludzi, miłości inspirowanej prawdziwym oddaniem Maryi. Daj nam, Panie Jezu, abyśmy także mogli oddać się całkowicie, bez zastrzeżeń, miłości i służbie naszej niebieskiej Matce i Królowej, abyśmy mogli lepiej kochać i służyć naszym bliźnim, naśladując Twojego pokornego sługę, świętego Maksymiliana Kolbego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Święty Maksymilianie, dziękujemy Bogu za przykład Twojego życia. Uczysz nas miłości i przez to przezwyciężania nienawiści wobec tych, którzy nas krzywdzą. Uczysz nas nadziei, a przez to pokonywania depresji i rozpaczy, które tak często nas przytłaczają. Uczysz nas odwagi poprzez swoje odważne przedsięwzięcia dla Boga i ofiarę z siebie jako narzędzie niepokalanej. Módl się za nami teraz, aby Maryja, nasza Matka, i Jezus, jej Syn, przynieśli naszemu niespokojnemu duchowi pokój, spokój i radość. Amen.